Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Was zaprosić na ostatnie w tym roku spotkanie z mantrami, medytacja, oddech i mantra, na którym będziemy oprócz medytacji śpiewać przepiękne mantry w akustycznej wersji. Spotykamy się co dwa tygodnie w przestrzeni na Pereca. To będzie właśnie, tak jak mówię, ostatnie spotkanie w tym roku. Jeśli chcecie, możecie dołączyć też na stronce Joga Serca. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie i będzie transmisja live w drugiej połowie, czyli właśnie w połowie z mantrami o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w czwartek, czyli w najbliższy czwartek o dziewiętnastej trzydzieści. Możecie też wejść na stronkę Jogi Serca i tutaj powinien być live, a jeśli się wszystko dobrze potoczy, a jeśli nie, to wrzucę później filmik. Chciałam też powiedzieć parę słów o historiach, które się za mantrami też kryją, że tak powiem. I jedna z nich nazywa się Sita Ram, Jai Jai Ram. Mówi się, że ta mantra balansuje właśnie w naszą męską i żeńską energię, a w hinduskiej eposie Sita i Ram reprezentują, Ram reprezentuje tą, powiedzielibyśmy consciousness po angielsku, czyli tą lub self, czyli to wszystko, tą całą świadomość, która istnieje, a Sita jest umysłem. Jest to po prostu takie idealne małżeństwo umysłu, który jest zanurzony w tej przestrzeni świadomości. Więc serdecznie zapraszam. Sita Ram, Jai Jai Ram, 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 Sita Ram, Jai Jai Ram.
Sita Ram, Jai Jai Ram, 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 Sita Ram, Jai Jai Ram.